Siemaneczko, śmietnikowy z tej strony. Taki lekki wieczorek mamy, lekki wieczorek. Jak wasze zdrówko? E, mam nadzieję, że, e, że dobrze, a jak nie dobrze, to piszcie na priv. To coś no, na, na to normalnie zaradzimy. Jak zawsze śmietnikowi artyści są jedną wielką rodziną. Pamiętajcie. Normalnie co oni tu wyrzucili, to za głowę się można złapać. Koniec Mikołajek, koniec Mikołajek. Czekamy na następne święta. E, następne święta, co teraz będziemy mieli? Boże Narodzenie. Z okazji Bożego Narodzenia już wam życzę dużo zdrówka. E, pamiętajcie, śmietnikowi artyści są jedną wielką rodziną, ja to zawsze powtarzam. Witam nowych widzów, witam też starych widzów. Mam nadzieję, że kanał wam jakoś pomaga odnosić jakieś sukcesy e, na polu bitwy. E, mam nadzieję, że odróżniacie już nie tylko, e, nie tylko zbieracie, mam nadzieję, to, e, co jest błyskotką, co to się świeci, bo prawdziwą wartość mają rzeczy właśnie także, które się nie świecą, są niedocenione, ale e, na przykład bajki z poprzedniego odcinka. E, no dobra, dobra. Chcecie zobaczyć, co oni tu wyrzucili? Patrzcie, normalnie zwariowali tym razem, zwariowali, co oni tu wyrzucili. Taki depozyt. Maszyna tym razem. Ja tu zajrzałem i... Tylko czy to jest Remington, zobaczymy. Remi? Tak, Remi, ale trochę zużyty. No nie no, może, może raz był używany. Powiem wam, w opakowaniu jest wszystko. Jest. Ale zawsze, zawsze coś jeszcze, jak chcę coś pokazać, to potem i wkłady, to potem coś się znajdę. Patrzcie, ja wam z daleka pokażę, ja wam z daleka pokażę, a wy normalnie, patrzcie, patrzcie, ile skarbów wyrzucili, same normalnie, same sztosy, mam nadzieję, że to jest całe. I tam też drugi karton, delikatnie z tym, delikatnie z tym, zobaczymy to wszystko po kolei. Ja to będę dla was wykładał z tej strony w tą. E, mamy takie hasioki, taką wystawkę, co oni tu wyrzucili. Normalnie po Mikołajkach, jeszcze poniedziałek, to zawsze mówiłem, że e, też może, mogą wystąpić, zawsze mogą skarby wystąpić w każdy dzień. W każdy dzień mogą wam wyjść skarby, bo nie ma, nie ma reguły. Zobaczcie, co oni tu wyrzucili. To normalnie, zobaczmy tylko, czy to jest całe, bo jeszcze tego nie ruszałem normalnie. Masakra, całe? Całe, ty. Ciekawe, czy to jest, czy to, to może być coś, to może być coś na, na wzór tego korbowego, może być warte, bo ciężki jak diabli, powiem wam, szkło, kawał szkliwa, aż boję się, boję się. Jeszcze jest oryginalny, oryginalny listek stary, gdzieś musiało leżeć z, z kwiatkami na starej półce. Świetne, świetne naprawdę, jeszcze w starym kurzyku, jak to by się wyczyściło. Patrzcie, jakie tutaj łączenie w ogóle, co oni wyrzucili na ten śmietnik. Polskie śmietniki dwa tysiące dwudziesty czwarty, Mikołajki, Boże Narodzenie, Sylwester, okres świąteczny. Lecimy, lecimy z tymi znaleziskami. Mam nadzieję, że e, nie zawodzę was i e, jakoś e, dodaję wam trochę, trochę mocy, motywacji do działania.
Mega dosłownie, jak jestem taki podjarany, to jest całe, to jest normalnie całe. Jakieś sploty rzymskie, mega, jak to się nazywa? Nie wiem, weźcie mi napiszcie, jak się nazywa. To jest dokładnie, e, proszę was, e, powiedzcie, co to jest. Co oni wyrzucili na ten hasiok. Miazga normalnie. Miazga, dzięki w ogóle, dziękuję wam wszystkim, że dzięki. Dzięki w ogóle, że wszyscy, że wszyscy jesteście razem ze mną na tych poszukiwaniach. Uuu, normalnie patrzcie, patrzcie, ile tego jest tutaj, normalnie masakra. Same sztosy, ja wam po prostu zaraz to wszystko pokażę na spokojnie, ale ja się temu nie mogę nadziwić pięknej rzeczy. Ja tutaj patrzę, żeby mnie nie zaskoczyła jakaś ryska, ale tutaj nic nie ma. I to może być naprawdę na miarę. Nie wiem, kto to zrobił, ale na pewno jakiś, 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 jakiś mega projektant. Patrzcie, tu takie w ogóle wkleśnięcia są jakby. Mega szkliwo. Co oni wyrzucają na te hasioki? Głowa, głowa pęka dosłownie. Coraz, coraz to lepiej już się dzieje, no nie? Coraz to lepiej. Normalnie ten koszyczek z takim koszyczkiem wyskoczyć na ten. Na jajka święcone. Masakra. Wszyscy z takimi, a my z takim po prostu. No i dwa jajeczka się zmieszczą, trochę szyneczki, jak najbardziej. Połóżmy go tutaj, nie zapomnijmy o nim, bo tutaj chcę wam pokazać, co tutaj jeszcze wykombinowali. O, więcej tego. Jakieś, może pierw od czego chcesz zacząć? Od tego. Miłostowice. No coś takiego z Miłostowic. Deszcz się zaczyna zbierać, mieli, zapowiadali, że będzie padało, więc szybko to... Kurczę, szkoda, zawsze musi spadnąć deszcz jak na chutro, tak? Czy co to jest? Mega. Tułowice. Co oni wyrzucają na te hasioki? Masakra. Mega dosłownie. Poprawiamy jakość, żebyście widzieli w jak najlepszej jakości to wszystkie rzeczy. Z takimi kwiatami. Ja gdzieś miałem talerze do tego kompletu, pamiętacie? Talerze znaleźliśmy. Teraz to, to już by był komplet. Nie ma uszczerbien? Nie ma. Nie ma żadnych uszczerbków. Połóżmy to delikatnie tutaj, ten cały zestaw. Yy, może będziemy tak tu położyłem pod tym hasiokiem to. Potem do wspólnego selfie normalnie z tymi mega, ale to, to powiem wam, ten spód świadczy o tym, że to coś może być sos sztosowego. To na razie jest numerem jeden. Co dalej tu wyrzucili? Zobaczcie. Normalnie aż tramwaj zatrąbił. Patrzcie, co to jest? Mega. Całe? Całe na razie. Na razie się skupiłem na tym, ale mega dosłownie. Megaśny. Czekajcie do końca odcinka, bo tam jeszcze będzie następny. Także, także to są cała, cała widzę, widzę, że to w kartonach to wygląda takie mini, mini, a jak się powyciąga, to potem jest maxi, maxi, że tak powiem. A zaczyna nam tu padać, kurczę. Co to jest? Wspaniały talerz. Otalerzowanie wspaniałe. Chodzież! Stara chodzież, mega dosłownie. Co oni wyrzucają na te hasioki? O, stara chodzież, patrz jak kolorowo się zaczyna robić. Te kolory są piękne z P R L-u, dlatego to uwielbiam. Jakaś taka E, indyjska, tak? Nie, miska z bambusa prasowanego, jest z bambusa. Nie, z bambusa to jest, powiem wam, Bambojet. Fajna, co tu jeszcze wyrzucili? Bierzemy to, podejmujemy. Co to jest? Ale to chyba nic takiego widzę, jakaś nowa rzecz, ale mega, co to kurka wodna? Taka po prostu jest, nie ma żadnej sygnatury, ale mega, co oni wyrzucają na te hasiory? Masakra. Już po prostu coraz to lepiej się dzieje. No to na giełdce to będzie, tamta tortownica to wiecie, ale mega. Owocara, metalowa taka. I powiem wam, żadnej rdzy, nic, świetny stan. Magnes przyciąga? Magnes nie przyciąga, to może być nawet tak, to jest mosiężna. To jest po prostu mosiężne. To jest mosiężna, bo prześwituje ten. Tutaj jest ten, to prześwituje chyba. Nie wiem, ale magnes nie przyciąga. Ale mega, dosłownie. Jo, ale jestem zadowolony. Ja najbardziej lubię takie rzeczy. No i oczywiście jakieś takie depozyty. A co wy lubicie najbardziej? Co to jest? Taka misunia. Fajną rzecz wyrzucili. Co oni jeszcze wyrzucą nam tu na ten hasiok? Zobaczcie. Co oni tu jeszcze wyrzucą? Kielon, kieliszek, kieliszek taki. Cały. Nie ma żadnego zbicia, zobaczcie. Wszystko równe. Tu nawet patrzcie. Zrobili dwuwarstwowość taką, widzicie? Normalnie. Takim wyszedł. Tu jest tom i tu takie normalnie ten. To nie jest nic, żadna masakra. Fajne. No. Fajny, fajny, świetny stan. Widzieliście kiedyś taki rodzaj? Ja taki pierwszy raz widzę chyba. Ale to już tych owocków to wpadało, powiem wam, że nawet nie wiem, one tak widzicie. Tutaj teraz nagle dokompletowaliśmy miskę, a wiem, że talerze gdzieś wy, wy, wychodziły, no nie? Także co oni tu jeszcze wyrzuci? O, to jest chyba do kompletu do tego. Tak. Zobaczcie, tak? Nie, Wawel. Ale mega. Mega fancior. W Wawelu taka waza. Mega. Też lubię taką porcelanę. Lubicie kolekcjonować porcelanę? Co, co powiecie o porcelanie? Jak się na to zapatrujecie? Ja lubię. Ale czekajcie, czekajcie, sprawdźmy, czy cała. Bo porcelana to jest jeszcze oryginalne te. Od pająków. Pajęczynki. Do środka komisyjnie, jak zawsze można zajrzeć. Od, od tam iluś tam lat. Nie wiem, ile to było zaglądane. Ale mega. Dosłownie sztos, sztos, sztos miozio. Zobaczcie. Mega.
Takie te, normalnie tu lecimy już z puszkami. O ja, ta maszynka, trzeba ją schować, bo ona może też działać, wiecie? Ona może też zadziałać. Więc trzeba ją tutaj normalnie zabezpieczyć, że tak powiem, komisyjnie. No i dobra, no i dobra, no i dobra. I zobaczmy dalej. O, jest jeszcze następny kieliszek. Fajny, to jest z tym, to jest z tym ostrym zakończeniem, stan ideał, że tak powiem. Stan, stan igła. To odłóżmy go do, do tego, to już może tu więcej będzie. Jeszcze są? Nie. Jest tutaj od wódeczki. Coś takiego. Od wódeczki jest. No, tak widać. Depozyt już jest. I śmietnikowi artyści się normalnie zbierają. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry.
Witamy. O, będzie coś chińskiego chyba zaraz. Zaraz będzie coś chińskiego. Nie, to tylko góra, tak? Co tu my mamy? O, to fajne. Widzieliście taki pucharek? Fajny, co oni wyrzucają? Mega. Artefakty. No, odcinki są codziennie, będą codziennie, bo musimy lecieć codziennie z tym, żeby właśnie trafiać też na takie rzeczy, więc, więc jest różnie, ale naprawdę staram się dla was, jak, że tak powiem, mogę. Następny, co tu dalej mamy? Zobaczmy, co tu dalej mamy? O, to może być dopasowanie do tego. To może być do tego dopasowanie. O, cały. Taki fajny, mega. Mega wyrzucili kubek. Ideał dosłownie. Kurczę, co kam... A nie. Miejsce na kamerze jeszcze jest. Na szczęście. Nie ma sygnatur. Ale fajnie. Fajne, takie cudo. Mega dosłownie kubeczek. Wspaniały. Co oni tu jeszcze wyrzucili? Pa, jeszcze są inne do tego. Ja myślałem, że to jeden, a to cały zestaw tych. Cały zestaw tych wspaniałych. Jak to nazwać? Do czego to może być? Na sól jakieś przyprawki fajne, ale wspaniałe. To kryształ jest? Nie, szkło, ale, ale idealne, patrzcie. Ktoś to naprawdę, ktoś naprawdę musiał o to, że tak powiem, dbać. Dobra, coś jeszcze, jakieś niespodzianki? Jest coś jeszcze. Patrzcie, co tu jest? Guinnessa, Saint James. Kieliszek.
Coś jeszcze nie ma. No i teraz tutaj, co tu będzie? Co? No już myślałem, że pokrywka, ale to wygląda na całe delikatnie z tym. Patrzcie, co to za cukiernica? Ale na mega dosłownie. Ale artefakty. Deszczyk pada, to jest lekko mokre, dlatego też nie widać prawdziwie też, kurczę, tak do końca mam tych elementów, bo już, ale to jest wspaniałe. To jest mega, co oni... Co to jest? Cukiernica? I, i co to jest? I jak możecie, to napiszcie od razu, jakie datowanie, jakie pochodzenie, jaka fabryka, prawda? Jaka manufaktura, że tak powiem. Mega znalezisko. Mega, mega, mega. Pa! Ja wam pokażę coś. Koszyczek taki. O kurka wodna. Ale wyrzucili. Taki koszor, mega dosłownie. Mega znalezisko. Nie no, kurczę, to jest już, to już jest coś, prawda? Fajnie. Taki nierówny. Zobaczcie, coś takiego. Ekstra. Ja najbardziej lubię takie rzeczy. Tylko teraz, jak się uszkodzi, to będzie po prostu płacz. Mam nadzieję, że się nie uszkodzi, bo jest stan idealny. Może wiecie, jakieś liście tutaj są na tym. Liście i kwiaty. No i co, lecimy dalej. Normalnie cukiernica. Znaczy, co to jest? Koszyczek. No owoce, nie wiem, mega. Zobaczmy dalej. No i coś się kamera wyłącza, wiecie, nie wiem jak teraz będzie. Jeszcze raz pokażę te dwie cudowne rzeczy. Cukiernicę tą i ten koszyczek, nie wiem, czy teraz się wyłączy. Pisze coś, że coś z kartą S D. Nie wiem, ale zobaczcie, będę nagrywał, co może być. Wyjąłem i włożyłem kartę. Może to pomoże. Bo kurczę, powiem wam, że teraz jest... Jestem jeszcze dalej w szoku. Patrzcie, ryba. Nie ryba piła, tylko to chyba ryba z P R L-u oryginalna, mega. To ryba z P R L-u? To Ząbkowice? Ale ona się fajnie... Akurat karpia mamy na święta. Normalnie wyrzucili, wyrzucili karpia do święta święta. Nie będę miał karpia w te święta. A może będzie, może, może się zrobi, bo lubicie karpie w ogóle? Ja lubię karpia, tylko kurczę, kto to by przyrządził? Zrobić wam karpia takiego? Mega, kurczę, ale wyrzucili piękny, cudowny, nie jest w ogóle nigdzie ubite? Nie, nie, nie. Nigdzie, popatrzcie, mega. Sorry, że tak to mega mówię cały czas, ale jestem podjarany normalnie. Ale akcja, teraz wiem, że ktoś o to dbał i po prostu ja się wkurzam, jak też, prawda, rzeczy są pobite, ale tu widzę, chociaż no deszcz by tego nie uszkodził, no także gratulacje, że ktoś pomyślał i odstawił. Co to jest? Ale artefakt, jakaś owocara, chyba z, z Ząbkowic, z czego to może być?
Seriami wyrzucają. Jak przyjdzie złota seria, to po prostu cała? Cała, zobaczcie, mega. Tylko lekki brudzik, jakieś lekkie masełka, tak? Ale tak, to jest idealny stan, zobaczcie. Igła. Tak? Bo tyle tutaj jest elementów, takich, wiecie, to są elementy jakieś. Jakieś choinki, czy co to jest? Kurde, ale wyrzucili. Masakra, ludziska. Lubicie takie tematy? Ja najbardziej lubię. Tylko żeby to teraz nie uszkodzić, gdzie to jest? No właśnie, bo ja tu się cofam, a tu te artefakty normalnie serce wyskakują. I teraz chyba... Czekajcie, czy to będzie całe? Fajny, z takim ptaszkiem. Jak najbardziej. To mi się już podoba, no nie? Bo gdyby było tylko to, nie wiem, też by mi się spodobało. Ładny. Tylko, wiecie, ja najbardziej to szukam tych lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych. A wy co poszukujecie najbardziej? Szklaneczkę mamy taką nawet. Co oni tu wyrzucają jeszcze? Oby to było całe. Co to jest? Medaliony czy co? Patrzcie. Ale już coś, już coś z tymi e, znakami Zodiaku było. Ale to jest dosłownie na takiej nodze widzieliście? To pra... Tam jest asteroid w środku, ty. Ty, to jest zasteroidowane, zobaczcie. To jest trochę zasteroidowane? Dobrze mówię? Jest zasteroidowane trochę. Mega. Ale wyrzucili artefakt. O fuck, są. Co oni wyrzucają za artefakty? To normalnie ja cię kręcę, ale kawał pucharu. Prawdziwy skarbiec. Całe? Ty, tylko żeby było całe. Farbka, farbka, tak. Całe. Ale będzie tortownica. Dosłownie tu taka cukiernica. O, ja cię kręcę. Ja cię fasolę, że tak powiem. Ja cię fasolę. Ale akcja się zrobiła. Znaki Zodiaku. Jakie macie znaki Zodiaku? Czy widzicie tu swój znak Zodiaku? Zobaczcie. Poszukajcie dokładnie. Wyciście się. Zasteroidowane. Idealnie zadbane. Dobra, bieri. Żeby tu nie, nie zniszczyć. Coś jeszcze tu jest? Nie ma. No, no dobra. I co? Aha, tam jeszcze. Kurczę, teraz wszystko zmokło. Zaczął się roz, rozpa rozpadało się tam tutaj. A tutaj nagle patrzcie. Co to my mamy?
Mega dosłownie. Normalnie widzieliście, co się stało? Jeszcze, jeszcze dwie minuty i by to zwinął następny człowiek. No ja normalnie. A to nie jest czasami do tego? Do tamtego? Są tam jeszcze jakieś pucharki? Jeszcze chwila i by nam zwinął to tamten, tamten gościu. Mega. Ale jabłka bez trzymanki. Ja najbardziej lubię takie rzeczy. Nie wszystko, ale są za to te jeszcze chyba. Patrzcie. Z tymi tymi. To sześć jest w komplecie? Ile jest? Patrzcie, pięć tych jest. Mega sztosiwo. Ale wywalili. Normalnie. Kto taki szalony jest? Kto to taki szalony i wyrzuca takie piękne kolekcjonerskie przedmioty? Mega. Ja. Z tymi, a to już mówiłem, z tymi kanciastymi. A tu co jest? Dalej coś. Bo. Ale wazon, co to jest? Wazony wyrzucają normalnie jak, jak cały? Cały. Ale to też musi być jakiś ząbkowice czy coś, no nie? Patrz, dół sprawdźmy. Nie ząbkowice, ale jaki to jest wazon? Ma jakieś twórcę? Wytrzyjmy go. Kurczę, nagle się widzicie, nagle się rozpadało. Teraz no, gdyby tak wszystko było, to by było ekstra. Wspaniałe. Wspaniałe znalezisko, wspaniały artefakt. Ale tego tutaj jest, jak to się wyciągnie. I taki ozdobny. Z tyłu też? Tak. Z tej i z tej. Wszędzie taka... Nie wiem, czy widzicie ten efekt właśnie tej trawy. Mega. Kawał wazoniwa. I jeszcze ujęcie takie. Co to może być? Megaśny. Jeszcze jest tutaj jakiś jeden. O! A ten to P R L czy nie P R L? Patrz, jakiś żółcio. Mega, taki malowany. Mega wazon. Co to jest za wazoniszcze? P R L? Żółte szkło to jest czy malowane? Nie, to ja pomalowane, ale ogólnie wazon ciekawy, powiem wam. Ciekawy. Nawet ktoś, ktoś go, powiem wam, nawet mógł domalować. Nawet. Domalować mu, powiem wam, resztę. <coughs> Mega, patrzcie, takie, takie wazony wyrzucają. Wspaniałe. Ale jadka. Tak, bo ucho jest, ucho jest z P R L-u. Ucho jest z P R L-u tego wazonu. Mega.
Normalnie, nie, to nie szaleniec, bo to nie, nie wyrzucili tam, tylko odłożyli, prawda? Także pe, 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 pełen szacun. A, a, a patrzyliśmy na te kieliszki z bliska? Na tą nogę? Patrz, jakie ta noga wspaniała jest. Mega. Mega noga. Tylko jest w deszczu, no. A już nie będziemy wycierali te zdobienia. Całe? Całe. A to? Też całe. Mega sztosy. Kto to wyrzuca dosłownie? No i dobra. Trzeba się teraz, teraz ta cięższa strona medalu. Trzeba, nie ma tu nic więcej? Nie. Trzeba to jakoś zapakować, to nie? Także dobra, delikatnie teraz, delikatnymi krokami brnę w tym, w tym depozycie majątku, prawda? Naprawdę wspaniałe, wspaniałe rzeczuchy. I co? Lecimy ta, tej ryby już nawet nie, bym nie zauważył, bym zdeptał. Mega. Lecimy dalej z tym poszukiwaniem, aż dostałem nakrętki na więcej poszukiwań. Kto leci ze mną nockę na poszukiwania? Dawajcie normalnie, lecimy. Lecimy jak normalnie samoloty, patrzcie. Megaśnie. Wariatka. U, adrenalin, normalnie nie mogę wyjść dosłownie z tego. Z podziwu. Wspaniałe to kurczę jest. Dobra, sorki, że tak się jaram, ale takie rzeczy najbardziej lubię kolekcjonować. I to patrzcie. Dobra, lecimy z tym, pakujemy to, pakujemy to, idziemy teraz na bazę. Trzeba to jakoś zweryfikować, przynajmniej część z tego, co to jest, a wy mi pomóżcie. Dlatego zapraszam na kawusie, na odcinek, no i lecimy, lecimy. Nie wiem, gaz taki dla dziecka, prawda? To nawet nie ten. W sumie nie ma co bieli robić, ale to jest ciężka ramka, porcelanowa, wiecie? Patrzcie, z takimi w ogóle aniołami fajnymi. Także nie jest za złe znalezisko, ja nie wiem, czy je nie wezmę. Ciężka rama taka, porcelanowa. Nie wiem, nie, nie porcelanowa, co ja mówię, ale z jakiegoś takiego, jak figurki są z tego materiału, wiecie? Tam nic nie ma normalnie z tyłu. Nie ma, tylko to patrzcie, bieli, róbcie bieli tej szafce. Lecimy dalej.